Aż dwa i pół tysiąca osób wzięło udział w naszym wielkim głosowaniu na najbardziej kultowe seriale lat osiemdziesiątych. Z wyłonieniem zwycięskiej dziesiątki nie mieliście najmniejszych problemów. Te seriale, które wygrały, to pewniaki, które oglądał chyba każdy, kto dorastał w latach dziewięćdziesiątych. No i właśnie, dlaczego powiedziałam w latach dziewięćdziesiątych, skoro głosowanie dotyczyło seriali z lat osiemdziesiątych? A dlatego, że właściwie wszystkie tytuły z tej listy polska telewizja wyemitowała dopiero po roku dziewięćdziesiątym. W naszym rankingu kryterium głosowania był rok powstania serialu. Dlatego możecie się nieźle zdziwić. Miejsce dziesiąte. Cudowne lata. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy. Pierwsza emisja w Polsce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, T V P. Nie wiem, czy jest ktoś, kto nie kojarzy kultowej czołówki tego serialu z Joe Cockerem na wokalu. Cudowne lata jako serial dramatyczny wyróżniały się na tle zdominowanych przez sitcomy amerykańskich seriali lat osiemdziesiątych. To opowiedziana w pierwszej osobie historia Kevina Arnolda, dorastającego w niespokojnych czasach przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Kevin ma nastoletnie problemy, ale jego historia zahacza o najważniejsze wydarzenia społeczno-polityczne w Stanach, takie jak lądowanie na Księżycu czy wojna w Wietnamie. Co ciekawe, jest to jeden z niewielu seriali, które trafiły do Polski zaledwie dwa lata po amerykańskiej premierze. Miejsce dziewiąte. Bill Cosby Show. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dwa. Pierwsza emisja w Polsce, początek lat dziewięćdziesiątych, T V P. Chociaż dzisiaj Bill Cosby kojarzyć się może wyłącznie z zarzutami o molestowanie seksualne, kiedyś był synonimem dobrotliwego tatuśka z głupią miną. W firmowanej własnym nazwiskiem komedii grał Cliffa Huxtable, wziętego ginekologa i ojca wielodzietnej rodziny z nowojorskiej klasy średniej. Jego żona jest prawniczką i choć oboje pracują zawodowo, jakimś cudem udaje im się wychowywać piątkę dzieci. Ciekawostka, choć my znamy ten sitcom jako Bill Cosby Show, nie jest to jego oryginalny tytuł. Ten brzmiał The Cosby Show i miał odróżnić serial od innego, również z Billem Cosbym w roli głównej, ale powstającego w latach siedemdziesiątych. Miejsce ósme. Pełna chata. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć. Pierwsza emisja w Polsce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, T V P dwa. Familijny sitcom ze śmiercią w tle. Oto świeżo owdowiały ojciec samotnie wychowujący trzy córki w różnym wieku zwraca się o pomoc wychowawczą do swojego szwagra, niepoważnego muzyka rockowego i przyjaciela pracującego jako komik i stand-uper. Panowie wprowadzają się do ich domu, a życie tego niezwykłego kombo zamienia się w niewyczerpane źródło zbiegów okoliczności, gagów i pomyłek. W rolach głównych wystąpili między innymi John Stamos i Bob Saget, a także bliźniaczki Olsen, które grały tam naprzemiennie najmłodszą z rodu Tannerów, Michelle. Miejsce siódme. Policjanci z Miami. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt dziewięć. Pierwsza emisja w Polsce, początek lat dziewięćdziesiątych, T V P jeden.
Uosobienie kiczu lat osiemdziesiątych na bogato i w wersji zwrotnikowej. Na dodatek ze stereofonicznym dźwiękiem, co było nowością w amerykańskiej telewizji. Detektywi Sonny Crockett i Rico Tubbs modnie się noszą i jeżdżą najlepszymi samochodami, ścigając narkotykowych bossów. W serialu można było usłyszeć wiele popowych hitów, a także zobaczyć gościnne występy takich sław jak Bruce Willis, Melanie Griffith, Frank Zappa, Phil Collins czy James Brown. Ale Miami Vice dało światu coś więcej niż tylko rozrywkę. Sonny Crockett wylansował modę na sportowe marynarki zakładane na t-shirty. W serialu po raz pierwszy zastosowano też tak zwane zdjęcia z ręki. Miejsce szóste. Nieustraszony. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt sześć. Pierwsza emisja w Polsce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, Polsat. Lata osiemdziesiąte to złota era Davida Hasselhoffa rozpoczęta rolą Michaela Knighta w serialu Nieustraszony. Knight był agentem F L A G, czyli Fundacji na Rzecz Prawa i Rządu, oraz posiadaczem gadającego, inteligentnego samochodu zwanego Kit, który w widzach wzbudzał chyba więcej emocji niż jego właściciel. W rolę Kita wcielił się przerobiony Pontiac Trans Am z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku z deską rozdzielczą jak w rakiecie kosmicznej i całą listą dziwnych funkcji i bajerów. Do Polski serial trafił jeszcze w latach osiemdziesiątych. Najpierw nielegalnie na pirackich kasetach V H S, zgrywany z niemieckiego kanału R T L z nałożonym polskim lektorem. Miejsce piąte. Drużyna A. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt siedem. Pierwsza emisja w Polsce po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, Polonia jeden. Czterech weteranów wojny w Wietnamie ratuje świat. Mimo że ścigają ich służby federalne U S A, przez co są w pewnym sensie wyjęci spod prawa, wychodzą cało z każdej opresji. W skład drużyny A wchodzili pułkownik John Hannibal Smith, sierżant B A Baracus, porucznik Templeton Peck, zwany Buźką, i kapitan H M Murdock. W wielu odcinkach posługiwali się zaimprowizowaną bronią, którą podobnie jak MacGyver budowali z tego, co było akurat pod ręką. Serial co prawda największym hitem w U S A był w latach osiemdziesiątych, ale jego sława dotarła do Polski dopiero dziesięć lat później za sprawą Polonii jeden. Miejsce czwarte. Alf. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt. Pierwsza emisja w Polsce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, T V P jeden. Naprawdę nazywał się Gordon Shumway, pochodził z planety Melmac i miał dwieście dwadzieścia dziewięć lat. Jego imię Alf było skrótem od angielskiego Alien Life Form, a sam serial był parodią historii o kosmitach, w szczególności zaś E T Spielberga. Alf był niewysoki, cały porośnięty rudym futrem, miał osiem żołądków i słabość do jedzenia kotów. Utknął na ziemi po kraksie statku kosmicznego, a schronienie znalazł u niewinnie wyglądającej rodziny Tannerów. Alf generował kolejne problemy, Tannerowie próbowali je rozwiązać, dbając przy okazji, by nikt nie dowiedział się o jego istnieniu. Miejsce trzecie. Allo, Allo. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa. Pierwsza emisja w Polsce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, T V P dwa.
Dzień dobry. Słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzać. Allo Allo to jedna z najśmieszniejszych komedii wszechczasów i jeden z najlepszych produktów eksportowych Wielkiej Brytanii. To cięta satyra na drugą wojnę światową, wyśmiewająca nie tylko francuski ruch oporu, ale i samych Brytyjczyków, którzy pojawiają się tam a to w postaci kaleczącego francuski oficera Crabtree, a to jako duet niegramotnych pilotów. Głównym bohaterem jest René Artois, właściciel kawiarni, w której spotkać można tak niemieckich oficerów, jak i członków francuskiej partyzantki. Miejsce drugie. Świat według Bundych. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt siedem. Pierwsza emisja w Polsce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Polsat. Seksistowski, prostacki, dosadny i po bandzie. Kochały go miliony, choć notorycznie przekraczał granice dobrego smaku. Świat według Bundych był odtrutką na familijne sitcomy w przesłodzony sposób pokazujący rodzinne perypetie. Ojciec rodziny Al Bundy był sfrustrowanym sprzedawcą butów, który nie lubił swojego życia i swojej uzależnionej od oper mydlanych żony Peggy. Były też dzieci, Bud i Kelly. Buda nie chciała żadna dziewczyna, a Kelly miała I Q na poziomie pierwotniaka. Miejsce pierwsze. MacGyver. Lata produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa. Pierwsza emisja w Polsce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, T V P. Kto nie kojarzy tego uśmiechniętego kolesia, który niczym Adam Słodowy z pudełka od zapałek i żyłki wędkarskiej potrafił zbudować helikopter? MacGyver w błyskawicznym tempie dzięki swojej niewyczerpanej pomysłowości i interdyscyplinarnej wiedzy o wszystkim stał się idolem milionów widzów na całym świecie. Był tajnym agentem służb specjalnych, walczył ze złem i nigdy nie używał broni, no chyba że do otwierania butelek. Aż do ostatniej serii nikt nie wiedział, jak ma na imię. Chodzą plotki, że MacGyver ma doczekać się wkrótce telewizyjnej reaktywacji, a w głównej roli wystąpi kobieta. Poza podium znalazły się kolejno Robin z Sherwood, Airwolf, Star Trek Następne Pokolenie, Gliniarz i Prokurator, Doogie Howser, Czarna Żmija, Na wariackich papierach, Zagubiony w czasie, Magnum i Dynastia. I to już nasze całe top ten. Teraz pozostaje mi już tylko bardzo serdecznie podziękować Wam za udział w głosowaniu oraz zaprosić Was na kolejny odcinek, w którym podamy wyniki głosowania na kultowe seriale z lat dziewięćdziesiątych. A już tak zupełnie na koniec, to jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zawsze możecie dać nam lajka, zasubskrybować nasz kanał, a także śledzić nas na Facebooku, Instagramie i Snapchacie.